Po tym, jak Organizacja Wyzwolenia Palestyny została wyparta przez Izrael z Jordanii w 1970 roku i południowego Libanu i Bejrutu w latach 78 i 82, partyzanci palestyńscy rozproszyli się po Tunezji, Jemenie, Jemenie Południowym, Algierii, Jordanii, Syrii, Iraku i Sudanie. Tymczasem w Libanie przewodniczący OWP Yasser Arafat miał problem z syryjskim prezydentem Hafezem al-Assadem, który w 1983 roku starał się wywrzeć mu skuteczną kontrolę nad grupą wspierającą bunt w OWP. Arafat był wspierany przez Związek Radziecki, a w ucieczce z Libanu pomógł mu brat prezydenta Rifat Assad. Kiedy próba odzyskania kontroli w organizacji nie powiodła się, wojsko syryjskie poparło buntowników w ataku na lojalistów Arafata w libańskim mieście Trypolis. Arafat przeniósł swoich lojalistów i siedzibę OWP z Trypolisu do Tunezji. W latach 80. członkowie OWP, jak i członkowie Frontu Wyzwolenia Palestyny, czyli PLF, przeprowadzali ataki zarówno na cele cywilne, jak i wojskowe na północy Izraela. W jednym z takich ataków Siły Wyzwolenia Palestyny 25 września 1985 roku zaatakowały jacht na Cyprze. Zginęło trzech Izraelczyków. W odpowiedzi izraelskie siły powietrzne zbombardowały kwaterę główną OWP w Tunisie podczas operacji Drewniana Noga 1 października 1985 roku. Kwatera główna została całkowicie zniszczona podczas tego ataku, a 60 członków OWP zginęło. Palestyńczycy postanowili się zemścić za ten nalot. W poniedziałek, 7 października 1985 roku, czterech bojowników palestyńskich porwało Achille Lauro, statek wycieczkowy z Egiptu. Przemycili broń na pokład i plan posypał się niemalże natychmiast, kiedy steward wszedł do pokoju porywaczy, który był otwarty. Chciał dostarczyć owoce. Czterech terrorystów wpadło do jadalni statku. Strzelali z broni automatycznej nad głowami jedzących pasażerów. Krzyki pasażerów splatały się z krzykami strzelców i odgłosem spadających odłamków szkła. Viola Meskin próbowała podbiec do drzwi, ale została zatrzymana przez terrorystę z bronią, który odwrócił ją. Austriacka pasażerka Anna Hertner pobiegła do wyjścia, ale została zepchnięta ze schodów przez jednego z terrorystów. Inni pasażerowie w panice pobiegli z jadalni do kuchni i tam zostali zatrzymani przez terrorystów. Oficer wykonawczy statku powiadomił kapitana Gerardo de Rosę, że na pokładzie są uzbrojeni mężczyźni i strzelają do pasażerów. Kapitan zszedł szybko na mostek statku.
Z głośników dobiegł wzburzony głos proszący o natychmiastowe przybycie na mostek. Przybywając tam, De Rosa zmierzył się z karabinami maszynowymi. Terroryści oddali kilka strzałów w pokład, a potem krzyczeli po arabsku. Zażądali, by popłynął statkiem 300 mil na północny wschód do syryjskiego portu Tartus. Ze względu na to, że większość pasażerów wysiadła w Kairze, aby zwiedzić piramidę, tylko 97 pozostało na pokładzie i zostało zakładnikami. Porywacze zebrali resztę pasażerów na pokładzie i zapędzili ich do jadalni. Kobieta, o której wcześniej wspomniałem, która została zrzucona ze schodów, ukryła się w jednej z kabin. Tam została znaleziona dopiero 4 dni później, po całej akcji. Przeżyła na 2 jabłkach, które znalazła i racjonowała. Terroryści kazali kapitanowi De Rosie poinstruować 450 członków załogi, aby kontynuowali swoje normalne obowiązki, ale trzymali się z dala od zakładników. Twierdzili, że mają na pokładzie łącznie 20 porywaczy. Dopiero później De Rosa i jego oficerowie odkryli, że było tylko 4 porywaczy. W jadalni terroryści pokazali siłę, aby zastraszyć zakładników, grożąc im karabinami maszynowymi i wyciągając zawleczki z granatów, ale trzymając wciśnięte dźwignie bezpieczeństwa. Kazali dwóm zakładnikom trzymać żywe granaty, co powodowało obawę, że jeśli zasną, dźwignie bezpieczeństwa uniosą się, powodując eksplozję. Porywacze przechodzili chaotycznie od uprzejmości do barbarzyństwa. W jednej chwili myli kubek dla zakładnika, a w następnej bili kobietę kolbą. Zanim porywacze wymusili ciszę radiową, załodze Achille Lauro udało się wysłać sygnał SOS, który został odebrany przez ośrodek monitoringu w Szwecji. To zaalarmowało społeczność międzynarodową, że Palestyńczycy przejęli włoski statek. Gdy zbliżała się noc, porywacze zebrali zakładników w jednym miejscu i dali im koce na noc. Kucharzom kazano przygotować posiłki, a dookoła kuchni umieszczono pojemniki, które, jak twierdzili, były wypełnione benzyną. Był to blef, mający na celu zastraszenie załogi. Porywacze łamaną angielszczyzną często powtarzali: Reagan nie jest dobry, Arafat dobry. Dowiedziawszy się o porwaniu i obecności Amerykanów na pokładzie, członkowie administracji Reagana w Waszyngtonie przystąpili do podjęcia zdecydowanych działań. Grupa do spraw incydentów terrorystycznych spotkała się zgodnie ze wcześniej ustalonymi procedurami antyterrorystycznymi. Zalecili wysłanie do Rzymu zespołu wsparcia kryzysowego Departamentu Stanu w celu udzielenia pomocy tamtejszej ambasadzie, ponieważ statek był włoski. Grupa zaleciła również, by Pentagon wysłał do Europy zespół sił operacji specjalnych na wypadek, gdyby statek musiał być odbity siłą. Do Europy wysłano SEALsów i Delta Force. Rząd włoski przyjął Mieszane podejście. Minister obrony Giovanni Spadolini kazał wojsku wysłać 60 spadochroniarzy, 4 helikoptery i ekspertów od rozplanowania statku do brytyjskiej bazy. Premier Bettino Craxi szukał dyplomatycznego rozwiązania, rozpoczynając niemal ciągły dialog z każdym zaangażowanym krajem, w tym z narodami, z obywatelami na pokładzie oraz państwami arabskimi Egiptem, Syrią, Jordanią i Tunezją. Włochy wezwały OWP do publicznego zadeklarowania, czy mają jakikolwiek związek z tym incydentem. W odpowiedzi Yasser Arafat potępił porwanie i zaoferował pomoc w negocjowaniu pokojowego zakończenia incydentu. Arafat wysłał dwóch mężczyzn do Egiptu, aby dołączyli do wspólnego zespołu negocjacyjnego obok Włoch i Egipcjan. We wtorek 8 października porywacze zaczęli rozdzielać zakładników. Szukali Żydów i Amerykanów, prosząc zakładników o przedstawienie się, ale spotkali się z odmową. Terroryści zebrali paszporty i wyłowili z tłumu Amerykanów i Żydów. Terroryści kazali 20 rozdzielonym pasażerom wejść po schodach, ale wózek inwalidzki Leona Klinghoffera nie mógł się wspinać, a jego żona Merlin odmówiła niesienia go na górę. Terroryści kazali jej go zostawić. Kiedy protestowała, przyłożyli jej do głowy karabin maszynowy i kazali wejść po schodach. Współpasażerka Anna Scheider zaproponowała, że zabierze pana Klinghoffera, ale to spotkało się z odmową. Gdy zbliżała się godzina 15, terroryści zaczęli decydować, kogo zabić, przetasowując paszporty zakładników USA, Wielkiej Brytanii i Austrii. Jako pierwszego zabili Leona Klinghoffera, a za nim Mildred Hodes. Przedstawiono kilka powodów, które mogły przyczynić się do wyboru Klinghoffera. Wcześniej podczas porwania odmówił milczenia. Gdy bandyci zabrali mu zegarek i papierosy, stał się bardzo niemiły i narzekał. Właściwie na wszystko. Ponadto Klinghoffer był Żydem i Amerykaninem, a jego wózek inwalidzki utrudniał mu poruszanie się po statku i oznaczało to, że wymagał większej uwagi. Jeden z terrorystów strzelił Leonowi Klinghoferowi raz w głowę i ponownie w klatkę piersiową. Mężczyzna umarł natychmiast, przewracając się na twarz. W środę rano administracja Reagana wdrożyła plan wyzwolenia Achille Lauro przez armię amerykańską tego wieczoru. Wszystko już było gotowe, aż w środę po południu kapitan De Rosa wygłosił audycję radiową, mówiąc: jestem kapitanem, przemawiam z mojego biura, a moi oficerowie i wszyscy są zdrowi. Później odkryto, że wypowiedział te słowa, ponieważ miał przy skroni pistolet. Finalnie pałeczkę przejął Egipt, zezwalając porywaczom na opuszczenie statku na ich terytorium. Doszło do tego o godzinie 17. Czterech palestyńskich porywaczy opuściło statek, który Egipcjanie zabrali na brzeg holownikiem. Tłum egipskich cywilów na lądzie zaczął wiwatować na cześć porywaczy, gdy ci pojawili się w polu widzenia. Partyzanci, partyzanci, Bóg jest wielki, tak wołał tłum. Brytyjski dziennikarz Robert Fisk doniósł z brzegu, że po burcie statku widać smugę, która okazała się być krwią Klinghoffera.
Gdy tylko porywacze opuścili statek, Marilyn Klinghoffer zaczęła szukać partnera. Nie znajdując go, personel poinformował ją, aby zapytała kapitana, który wciąż był na mostku. Kapitan de Rosa poinformował kobietę o morderstwie męża. Ta upadła, szlochając w niekontrolowany sposób, a przyjaciele pomogli jej wejść do kabiny. Amerykańscy pasażerowie Achille Lauro, przetrzymywani przez 51 godzin jako zakładnicy, zostali zabrani przez amerykański samolot wojskowy z powrotem do Ameryki 12 października 1985 roku. Po tym wydarzeniu doszło do pewnego kryzysu politycznego i sprzeczek, gdzie mają być mężczyźni sądzeni. Finalnie 10 lipca 1986 roku włoski sąd uznał Palestyńczyków winnymi dokonania porwania zamiarem terrorystycznym prowadzącego do śmierci zakładnika. Sąd nie nazwał porywaczy terrorystami, a raczej nazwał ich żołnierzami walczącymi o swoje ideały. Trzech porywaczy zostało skazanych na karę więzienia od 15 do 30 lat, a Józef Molki, porywacz, który zastrzelił Klinghoffera, otrzymał jeden z najdłuższych wyroków w grupie. Jednakże sąd uznał za okoliczność łagodzącą warunki jego dzieciństwa. Dorastał w otoczeniu przemocy. Losy porywaczy są zróżnicowane. Ahmad al-Assadi, 23 lata w momencie rozprawy w 1986 roku, zniknął w 1991 roku, a w 1994 był przez moment znany władzom hiszpańskim. Bassam al-Asker, lat 17 w procesie w 1986 roku, został zwolniony warunkowo w 1991 roku. Uważa się, że zmarł 21 lutego 2004 roku, ale według niektórych uciekł z kraju. Spędził 14 lat w Iraku, zanim udał się do obozu dla uchodźców w Libanie, szkoląc palestyńskich milicjantów do walki z armią amerykańską u boku irackich rebeliantów. Ibrahim Abdelatif, lat 20, w momencie rozprawy w 1986 roku został skazany na 30 lat więzienia, odsiedział 23 kolejne na zwolnieniu warunkowym, a 7 lipca 2008 roku został wydalony z aresztu dla nielegalnych migrantów w Rzymie. Planował odwołać się od tego, argumentując, że nie ma dokąd pójść, ponieważ Liban nie pozwoli na jego powrót, ponieważ urodził się w obozie dla uchodźców, a zatem nie jest obywatelem Libanu. Zaś Józef Al-Molki, lat 23 w momencie rozprawy, skazany za zabicie Leona Klinghoffera, został skazany na 30 lat, opuścił więzienie w Rzymie 16 lutego 1996 roku. Na 12-dniowej przerwie uciekł do Hiszpanii, gdzie został ponownie schwytany i wydany do Włoch. 29 kwietnia 2009 roku włoscy urzędnicy zwolnili go za dobre zachowanie. W czerwcu 2009 roku włoskie władze umieściły go ponownie w celi zamierzając deportować go do Syrii. Marilyn Klinghoffer dowiedziała się prawdy o swoim mężu dopiero po tym, jak porywacze opuścili statek. Minister spraw zagranicznych OWP Farag Kadumi zaprzeczył później, jakoby porywacze byli odpowiedzialni za morderstwo i zasugerowali, że Marilyn zabiła swojego męża dla pieniędzy z ubezpieczenia. Ponad dekadę później, w kwietniu 1996 roku, lider palestyński Muhammad Abu Abbas przyjął odpowiedzialność za tę śmierć i doszedł do porozumienia finansowego z rodziną Klinghofferów. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, czym chcecie kolejną historię. Zapraszam na Instagrama Światowej Historii, kanał Światowe Biografie. Trzymajcie się, cześć.